To jest pierwsza miejscówka, za którą zapłaciliśmy. A wracając do ostatniego filmu, sobie nie wyobrażam, żeby we współczesnych czasach.
To warto, naprawdę jest tu.
Kierujemy się do Alcobaça, bo tam jest kolejna rzecz do zobaczenia. No i powolutku musimy też zagęszczać swoje ruchy, bo jednak sporą część czasu spędziliśmy w Algarve. A Algarve to nie Portugalia, także trzeba zacząć pędzić, a nie się wylegiwać na plaży. A w Alcobaczy stoimy sobie w ten sposób. Alcobaczy, nie Alcobaszy.
Alcobaca.
Alcobaca. Zobaczcie, jakie tu są parcelki. Tam jest akurat miejsce do zawracania, takie dwusamochodowe parcelki. Tamta na wypasie, nawet ze stolikiem. No i tutaj taki zielony ogródek. W sumie bardzo fajnie, jak tak naprawdę, jak na takie miejsce miejskie. Są też takie zwykłe parcele, mniej, że tak powiem, luksusowe niż ta nasza. No i te luksusowe miejsca z dostępem do prądu, z możliwością nalania wody za jedno euro i z dostępem do czyszczenia kasety są standardowo za darmo.
No niestandardowo.
Standardowo. Wiele miejsc. W zasadzie tak już nawet się zastanawialiśmy teraz nad tym, że jak się pojedzie w oddali od yy, wybrzeża, to zawsze się trafi jakieś takie miejsce, gdzie można stanąć i można stanąć za darmo, a wiele tych miejsc wygląda tak jak to miejsce.
Można, można serwis zrobić. Bardzo ładnie, zielono. Mi się podoba.
O tu zobaczcie, tu jest miejsce na serwis, tam są toalety.
I bliziutko od centrum tego miasta.
Wszystko zadbane, naprawdę sympatyczne miejsce.
Dzisiaj od rana pan z kosiarką zasuwał.
Tak.
<laughs> Co by kamperowicze nie pospali za długo. <laughs> Alcobaca okazuje się, że jest miastem dosyć turystycznym, że jest kilka powodów, dla których tutaj y, przyjeżdżają y, turyści. No chyba główne to y, odległość, mała odległość od Nazaré, y, takiej znanej miejscowości. Druga rzecz to w tym mieście jest bardzo okazały y, klasztor Opactwo Cystersów, wpisany do UNESCO. No i trzecia rzecz, miejscowość słynie z wyrobów cukierniczych, takich klasztornych. Idziemy spróbować.
Tak, żebyście nie myśleli, że my zawsze tak jak wchodzimy do kawiarni, to taki zestaw, ale dzisiaj jest specjalna okazja. Urodziny Eli, osiemnaste. Także wybraliśmy się do jednej z najstarszych tutaj cukierni, która jest wieloma nagrodami nagradzana.
Wygląda to wszystko smacznie i jest bardzo smaczne. Ten torcik po prostu rewelacja.
Ciężko będzie zdecydować, my wzięliśmy cztery ciacha, a ja już ze cztery mam kolejne takie, które weźmiemy i pewnie je weźmiemy na wynos.
Dzisiaj zamiast obiadu.
Taka okazja, to trzeba świętować. Mieliśmy tłusty czwartek, we wtorek zamiast pączków były rogaliki. No to teraz croissanty, no to teraz mamy tutaj wyżerkę.
Croissanty. Zamiast torcika. Mały. Zamiast tortu mały torcik. Wczoraj świętowaliśmy moje urodziny. To był dzień na słodko. Bardzo się zasłodziliśmy. Ale przy okazji zajrzeliśmy do klasztoru. W sumie nie planowaliśmy tam wchodzić. I w sumie nie do klasztoru, tylko do kościoła, który się znajduje po środku. No i zrobił on, zrobił na nas ogromne wrażenie, bo jak do tej pory te wszystkie kościoły były takie ozłocone i takie bardzo zdobne, to ten jest taki prosty. E, to dla mnie zrobił ogromne wrażenie. Dla mnie tak powinny wyglądać kościoły. Jest piękny w swojej prostocie. Także skusiliśmy się i idziemy, idziemy zobaczyć ten klasztor. No i mam nadzieję, że nie będziemy żałować.
No więc słuchajcie, weszliśmy do tego klasztoru. O tego za nami co jest. I tutaj taki dosyć ciekawy temat. Wejście do tych klasztorów, ze względu na to, że one są w UNESCO, muzea i w ogóle, piętnaście euro za osobę. Znaleźliśmy na Google stronę, która sprzedaje bilety i tam miały kosztować dwanaście euro te bilety za osobę. Po tym jak zacząłem zamawiać te bilety, to wyszło, że siedem euro. I tak zakładaliśmy, że my to nie wejdziemy za czternaście euro w dwie osoby. A jednak się udało. Także czasami coś, co wygląda na całkowity skam i oszustwo, wychodzi, że może zadziałać.
No i w sumie w cenie jednego mamy dwa bilety.
Bo tu też jak ktoś by się decydował na oglądanie tych trzech klasztorów, my je zobaczymy trzy.
Ogólnie jest y, Czwórka. Cztery są klasztory należące do UNESCO.
My zobaczymy trzy teraz.
Teraz. No i czwarty jest w Lizbonie.
Którą ominęliśmy ze względu na pogodę.
Ale tam i tak planowaliśmy, także na pewno tam dojedziemy i, i klasztor zobaczymy, nie? Bo był w planach.
No, ale na te trzy klasztory opłaciłoby się kupić Lisboa Card na dwadzieścia cztery godziny, bo trzy klasztory da się w dobę zobaczyć spokojnie. Wtedy to kosztuje dwadzieścia siedem euro.
Tak, one są tak...
No ale to i tak nie jest te, tyle, co my zapłaciliśmy. Ale mi się wydaje, że taki scam jest, tak czy tak.
No ale wpuścili nas normalnie, zeskanowali kod i to działa, także... No.
To tyle, tyle rozkmin, bo nie ma co się oszukiwać.
Jedziemy oglądać.
Trzy klasztory po piętnaście euro za osobę, dziewięćdziesiąt euro, nie? To
No. Le...
wiadomo, że to jest UNESCO, warto to zobaczyć, ale mamy lepsze metody na wydawanie stu euro.
No, lepiej przejść na ciasteczka. Jak z filmów. Taki prawdziwy klasztor filmowy. Tutaj zobaczcie, jaki ogromny komin, a skoro to jest komin, to tutaj musiał być piec, na którym pieczono nawet siedem wołów. Ile tu musiało być ludzi. Tu nawet można zobaczyć na te zlewy, jakie są konkretne.
Czytaliśmy, że w tym klasztorze było tak, że żeby mieli świeżą rybę, to rzeka płynęła przez klasztor
No oni zrobili tak, żeby płynęła przez klasztor.
i w trakcie gotowania mogli sobie świeżą rybę wytargać. To jest właśnie to miejsce, które tutaj widzimy, bo jesteśmy w kuchni.
A tu w ogóle słychać płynącą wodę. Ale jest zamknięte, nie można otworzyć. Ja to nawet tak myślę, że te piętnaście euro jakby trzeba było zapłacić. Zresztą i taki mieliśmy zamiar. To warto, naprawdę. Jest tu tak, tak surowo, taki jest niesamowity klimat. Trzeba to zobaczyć i poczuć.
Z klasztorem ściśle związana jest miłosna legenda. Pedro pierwszy, zanim został królem Portugalii, zakochał się w hiszpańskiej dwórce Inês de Castro.
Ich romans nie podobał się jego ojcu, królowi Alfonsowi czwartemu. Uważał, że Ines nie jest odpowiednią wybranką ze względu na swoje pochodzenie i niższą pozycję społeczną. Mimo zakazów uczucie kwitło nawet po ślubie Pedra z inną kobietą. Po śmierci żony Pedro potajemnie poślubił Ines, z którą doczekał się czwórki dzieci. Gdy prawda wyszła na jaw, Alfonso czwarty nakazał zamordowanie Ines. Pedro pogrążył się w rozpaczy, a dwa lata później po śmierci ojca jako nowy król dokonał zemsty. Według legendy dwór musiał oddać jej hołd, całując jej rozkładającą się dłoń. Do dziś Pedro zapamiętany jest jako nieszczęśliwy kochanek, a Ines jako trupia królowa. Te przepiękne zdobione sarkofagi, które widać na ekranie, należą do Pedra i Ines. Ustawione są w ten sposób, że po zmartwychwstaniu małżonkowie spojrzą sobie od razu w oczy. Na początku się zastanawialiśmy, czy w ogóle warto wejść. No poniekąd dużą reklamą jest to, że to jest w UNESCO. A z tego naszego aktualnego doświadczenia wynika, że jak coś jest w UNESCO, to nie bez powodu się tam znalazło.
No to kwestia tego, że to takie miejsce no, religijne, klasztor, kościół, ale y, to warto obejrzeć ze względu na walory architektoniczne. Tu czuć takiego ducha średniowiecza.
Fajnie jest po prostu w środku. Tak, wyjątkowe miejsce, no.
Pięknie. Ja nie wiem, czy to, nie wiem, czy to dlatego, że tak z kamienia wszystko jest zrobione, czy może ta przestrzeń, ta wysokość taka, to przecież te filary ogromne. Jak człowiek sobie pomyśli, jak oni to budowali, to coś niesamowitego, nie?
Teraz sobie czegoś takiego nie zrobili, bo by się nikomu nie chciało, ani nie opłaciło.
No także no my jesteśmy pod ogromnym wrażeniem. Yy, ciekawi jesteśmy, czy następne też zrobią takie wrażenie, bo też planujemy iść.
Tak, a zdecydowanie ten nas nastawił na to, żeby do kolejnych wchodzić, bez względu na to, czy się da znaleźć bilet za taniej, czy za normalnie.
No tak. Pogoda, pogoda, jak widzicie, w Portugalii nas nie rozpieszcza.
Piękna.
<laughs> Całe szczęście, że odjechaliśmy od wybrzeża i nie żal nam, że, że nie możemy poleżeć nad oceanem. Także te deszczowe dni poświęcimy na to, żeby pochodzić po wnętrzach.
Ale trzeba przyznać, że dużo tych deszczowych dni i myśmy się nie spodziewali, że tyle tego deszczowego tu będzie.
Nie, bardzo, bardzo dużo jest. Ja przez ostatni czas, wy widzicie ten, ten film z opóźnieniem, ale tak naprawdę w marcu chyba, ja nie wiem, czy z jeden dzień był niedeszczowy. Może jeden był.
No, non, non stop jest deszcz. Pewnie gdybyśmy wiedzieli, że taka będzie pogoda, to byśmy się nie wybrali do tej Portugalii, ale jakby człowiek wiedział, że się przewróci, to by usiadł.
Ale, ale to nie jest tak co roku. Także z tą pogodą to jest tak, że na przykład w zeszłym roku pewnie marzec był piękny, słoneczny i pewnie Portugalczycy już nie pamiętają pewnie takiego marca, <laughs> że jest mega deszczowy. Aczkolwiek Portugalia bardzo potrzebuje deszczu, bo oni mają problem troszeczkę z wodą. Także dla nich niech pada, my sobie poradzimy.
Jest ciepło przynajmniej, nie jest zimno, tak?
Tak, to jest plus.
Bo, bo w Polsce byłoby pewnie ze cztery stopnie, jakby padał deszcz, a tutaj mamy tak szesnaście, także na spokojnie można połazić. Dobra.
Zbieramy się do kolejnego miejsca.
Nie! Wróćmy tam, gdzie byliśmy wczoraj, bo to miejsce jest tam zupełnie naprzeciwko. <laughs> Rzut beretem.
Tak się wy, wyłania.
Alcoa.
No w każdym bądź razie są to ciasteczka. Idziemy na kolejne.
Popróbujemy te nagrodzone.
Jak widzicie, pogoda nas ciągle rozpieszcza. Akurat trafiliśmy na moment, kiedy Ela nie ma rozłożonego parasola.
I świeci słońce.
A znajdujemy się w miejscowości Batalha. Batalha się pisze, batalia się mówi. Przynajmniej tak powiedział Google Translator.
W tłumaczeniu bitwa.
No i właśnie dlaczego my tutaj jesteśmy. Niedaleko stąd odbyła się bitwa. Bitwa, dzięki której albo przez którą, gdyby Portugalia ją przegrała, nie byłoby jej, byłaby częścią yy, Hiszpanii, bo była to bitwa między królem Janem Pierwszym a, a Kastelczykami?
Królem Portugalii.
Kastel?
Kastylijczykami, czyli Hiszpanami.
No, środkowa Hiszpania. I co on w podzięce za to, że wygrali tą bitwę, ufundował ten klasztor? Co oni tam?
No kiedyś tak było. Ludzie wierzyli w to, że siła wyższa, y, Matka Boska... No i tchuj, że...
Matka Boska pomogła w wygraniu walki.
No tak, no kiedyś tak ludzie w to wierzyli.
Przecież to się kupy nie trzyma.
I byli pewni, że to Matka Boska pomogła zwyciężyć bitwę.
No i właśnie w pomocy, w podzięce za tą pomoc król Jan Pierwszy ufundował ten klasztor, który jest za nami. Klasztor Matki Boskiej Zwycięskiej.
Budynek imponujący już z zewnątrz, w takim niepozornym mieście. Myślę, że w środku też będzie ciekawy.
Idziemy zobaczyć. No i słuchajcie, tak jak wam ostatnio mówiliśmy, tutaj też przeszedł patent z tymi tańszymi biletami. Normalnie wejście tutaj kosztuje piętnaście euro. Udało nam się wyrwać bilety za dziesięć euro. Także wydaje mi się, że warto próbować coś takiego robić. Zawsze to dyszka do przodu. A my właśnie jesteśmy w kaplicy fundatorów. Król Jan, czyli ten koleś, co wybudował to wszystko.
Jego żona. Nie zapominaj o żonie.
I jego żona, tak właśnie, wspólnie. A tam z tyłu, jak zobaczycie, to jest Henryk Żeglarz. O nim już kilkukrotnie wspominaliśmy i to był syn króla Jana Pierwszego. Także cała ekipa jest tutaj.
Muszę powiedzieć, że jak tak dalej pójdzie, to zostanę miłośnikiem klasztorów. Bo ten ostatnio, co widzieliście, wypas, tutaj też po prostu, no to jest, robi niesamowite wrażenie. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że ten klasztor był budowany przez dwieście lat. I jak sobie teraz tak popatrzymy na to, co się dzieje w Polsce, jak oni wszystko budują przez cztery lata, swoje zaufanie do kolejnych wyborców na następne cztery lata, to ja sobie nie wyobrażam, żeby we współczesnych czasach zbudowano taki klasztor. dwieście lat. Przecież to kurde, ile to by było? pięćdziesiąt pokoleń naszej władzy czteroletnich. No, co prawda tutaj jesteśmy w tej kaplicy już niedokończonej. No ale i tak. A to by się bardziej podobało tu, czy tam, gdzie byliśmy ostatnio?
No tutaj to jest taka koronkowa robota. Te rzeźbienia to jest coś niesamowitego. No i z zewnątrz na pewno ten budynek robi większe wrażenie niż w Alcobaca. Ale mi się chyba środek podobał bardziej tam. Nie wiem dlaczego. Może, może dlatego tam było bardziej surowo. Był sam kamień, tych rzeź- zdobień było dużo, dużo mniej. Ale był tam taki no, mega surowy ten klimat. I może dlatego też, że pierwszy, to był pierwszy klasztor, który oglądaliśmy. I może on zrobił takie wrażenie, takie wow. Ten jest na pewno bardziej zdobny. Pojawiły się już te kolorowe witraże, to też na pewno nadaje jakiejś takiej, no te klimatu, światło inaczej wpada też, nie, do tego klasztoru.
Klimatu innego. No.
Tamten, w tym w Alcobaca ten kościół był taki długi. Tutaj też jest podobny kościół, ale jest już krótszy, już tak inaczej to wygląda. Obydwa piękne.
Budynek w ogóle w miejscowości wygląda dosyć zabawnie, bo tak jak się jedzie, przejeżdża, to tu niewiele jest poza tym klasztorem.
No takie malutkie miasteczko, a po prostu w środku taki budynek wielki, wywalony, mega zdobny.
No niesamowite to jest.
No i po raz kolejny. Nie bez powodu to jest w UNESCO.
No nie bez powodu. Łukasz wam wrzuci stronę turecką, z której kupował bilety.
No właśnie nie wiem, bo po... znowu byłem pewien, że to jest scam. No ale nie. Gdzieś...
Do tego klasztoru kupiliśmy bilety za dziesięć euro za osobę, a normalnie w cenniku jest piętnaście euro za osobę. Także znowu jesteśmy do przodu. Można iść na ciastka.
No to idziemy na ciastka. A zobaczcie, kto biega luzem. A jesteśmy tutaj. Tam widać nawet kawałek latarni morskiej. A tutaj dla tych, co nie oglądali jednego z naszych poprzednich odcinków, to jest Nazaré. Jest szansa, że dzisiaj w nocy pojawią się gigantyczne fale i ze względu na te gigantyczne fale jesteśmy, żeby je zobaczyć. Może nie będą to te potwory trzydziestometrowe, ale mają być siedemnastometrowe. To tak czy tak dużo, nie?
Zobaczymy, o trzeciej w nocy mają się zacząć. Zobaczymy, jak będziesz tu czyhał na nie.
Ej, nawet zapłacić piętnaście euro za parking, żeby być tak blisko i żeby widzieć te wielkie fale. Także plan jest na to, żeby je rzeczywiście zobaczyć. Jak widzicie, jest dużo osób zainteresowanych oglądaniem fal. Miejsce jest bardzo popularne. Latarnia morska to miejsce, w którym mieści się niewielkie muzeum surfingu. Wystawione są tu deski surferów, którzy odważyli się zmierzyć z potężnymi falami. Każda z osób, która przekazała swoją deskę, dołączyła do niej kilka słów opisujących emocje towarzyszące surfowaniu na tych gigantycznych falach.
I tak się właśnie zastanawialiśmy, że od czasu jak jeździmy, to ponad sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, czy tam prawie sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, to jest pierwsza miejscówka, za którą zapłaciliśmy za nocleg. Czyli w sumie da się na oszczędnie. I zapłaciliśmy nie dlatego, że trzeba było, tylko dlatego, że po prostu chcieliśmy spać w tym miejscu, żeby było blisko i z dobrym widoczkiem.
Żeby tylko wyjrzeć rano przez okienko. Wiedzieliśmy, że będzie wiatr i że będzie padało, więc żeby mieć dobry punkt obserwacyjny.
I dobry punkt był.
Ale słuchaj, bo to skłamałeś. My byliśmy dwa razy na kempingu w Polsce.
No ale nie, nie ze...
Ale to tylko dlatego, że się umówiliśmy ze znajomymi.
No tak, tak w czasie podróży to to pierwszy taki nocleg. Czyli da się na dziko.
Tutaj nie ma żadnych serwisów, nic, jest tylko miejsce postojowe, piętnaście euro za dobę zapłaciliśmy.
Aż nawet pan, który obsługuje parking, usłyszał, że pierwszy raz byliśmy na parkingu, bo dostaliśmy karton napoi.
Alkoholowe nawet. Albo wyglądamy na kirusów. Kombucha with alcohol. Hmm?
A Beata mówiła, że mamy twarze te czerwone. <laughs>
Od słońca. Ogorzali słońcem.
Kolejna ciekawa miejscówka. Cztery miejsca. I tu zobaczcie, jaka ciekawostka. Kibelek, woda, prąd też jest. No kibelek akurat jest tylko na tym miejscu. No ale takie słupki z wodą, z prądem. A, no i jeszcze zlew szarej wody. To są na każdym miejscu. I kolejne miejsce, które jest za darmo. Nic tu nie trzeba płacić, można sobie stawać. Ale coś takiego to ja pierwszy raz na oczy widzę. A wracając do ostatniego filmu, prysznic wygląda na razie tak. Także jak widzicie, całość trzyma się na taśmie klejącej. No to taki w sumie w ostatnim filmie to mieliście to wszystko na świeżo i, i zabierzemy się za to, jak wrócimy, no bo tutaj tu to nie ma, nie ma ani sensu, a ani możliwości, żeby tak naprawdę rozdłubać tą łazienkę. Także teraz pozostanie taśma i wierzymy w to, że nie zgnije wszystko do czasu, do, do kiedy wrócimy do Polski. No i standardowo, dzięki, że byliście z nami. Kolejny film w kolejny czwartek o godzinie osiemnastej. Zostawcie po sobie ślad pod filmem i widzimy się w przyszłym tygodniu.
Do zobaczenia, hej. Jeszcze raz muszę to powiedzieć.
Niezależnym, nie, nie, nie niezależnym. A jak to się nazywa klasztor, jaki to jest?
Nie wiem.
Tą Alcobakę. Niewiele tu jest, w zasadzie nic tu nie ma.
Nie, nie jesteśmy w Alcobaca.
Yy, ten.
Batalha.
Tak naprawdę.